No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. I co, miałem Was męczyć dwiema mega krzyżówkami, ale byłem w tym saloniku prasowym u siebie. No w sumie tak miałem najbliżej, najlepiej, w ogóle bez kombinowania. No niestety już nie było tej, tych mega krzyżówek, więc wziąłem co, co pani miała akurat i tak za dziesięć złotych mam krzyżóweczkę. W sumie wszystkie zdrapki po dziesięć, czyli cztery razy dziesięć to powinno być, jest czterdzieści złotych, a ile e, wpadnie według lotto, się zaraz przekonamy. No za dziesięć mam tą krzyżówkę, lecą dolary, mega pensja i cały naród drapie zdrapki. No zobaczymy, co z tego wypadnie. Miało być co innego, a jest co innego. E, zdecydowałem się na te zdrapki, bo tak za dwadzieścia złotych tam w zasadzie nic fajnego nie było wartego. E, no, a za pięć złotych i te tańsze ja nie mam szczęścia. Może w tych dziesiątkach coś będzie. Zaczynamy od całego narodu. E, numerek jedenasty liczb szukamy, ewentualnie traktora. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, wygrywa co dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście i trzydzieści sześć. A jest tak czterdzieści sześć, no niestety o dziesięć za dużo, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiątek nie mam, czterdzieści pięć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, szesnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści siedem, dwanaście i czterdzieści dwa. No niestety pusto. Tu może być tak, że nic nie wpadnie. No wiadomo, numerek dwadzieścia cztery lecą dolary, tutaj liczb szukamy, cash, worka, e, nie worka, tylko monet, monety mnożą wygraną, a wygrywające liczby dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem i pięćdziesiąt pięć. A jest tak pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, jedenaście, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć, dwadzieścia pięć jest wygrana. No i fajnie, coś będzie jednak. Ok, zera nie będzie. dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem, druga wygrana. No to fajnie. dwanaście, siedemnaście, czterdzieści jeden i piętnaście, czyli mam dwie yy, wygrane. dwadzieścia pięć daje dziesięć złotych, czterdzieści siedem też dziesięć złotych. Jest dwadzieścia, bardzo fajnie, będzie na krzyżówkę. Już teraz kupię, wiecie, gdzieś tam po drodze, jak będę wracał z pracy, yy, to wezmę krzyżówkę, będzie co najmniej krzyżówka na kolejnym odcinku. Numerek dziewiętnasty, mega pensja. Szukamy liczb, no i dwa razy napisu mega pensja. Na ten moment, co nagrywam, to jest jeszcze. Więc szukamy czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, dziewiętnasty numerek. Zobaczymy, jak wyjdzie. cztery, dziewięć, dwadzieścia cztery wygrywa. A zaczynam ósemką, no ładnie. czternaście, czterdzieści sześć, jedenaście, trzydzieści dwa, kolejno piątka, trzydzieści jeden, szóstka, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia trzy, napis pierwszy i pewnie ostatni, czterdzieści osiem, dwadzieścia jeden, czterdzieści, trzydzieści sześć, ale boki dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery i trzydzieści trzy, no końcowa bokowa, niestety pusto. No i zostaje ta mega, mega krzyżówka, jeju, krzyżówka X X L, numerek czwarty. W bonusie mam pojazd, no zobaczymy. Pechowa dla mnie ta krzyżówka, może dzisiaj zaskoczy wygraną. I O G na początek. Fajne dosyć litery, dwie samogłoski. On do bonusu poszło. I O G. Tutaj mamy teraz G. I tutaj jeszcze jest O. I tutaj mamy jeszcze I. I wydaje mi się, że to będzie teraz już wszystko. Teraz druga. I O, G, I O, G.
Dobra. Dalej, co będzie w ostatniej? O, tutaj A brakuje do słowa. Dobra. No, na spokojnie zdrapiemy tą krzyżówkę. Miały być dwie mega, a jest jedna ledwo. Ta za dziesięć. P, N i A. O, to będzie słowo na pewno jedno. Już mówiłem, że brakuje A. P, N, A. Szybko się słowo jedno pojawi, co najmniej jedno. Dobrze, oby jak najwięcej wyszarpać z tego lotka. Dobra, i chyba tutaj będzie. Nie, w ostatniej, dobra, w ostatniej będzie słowo. P, N, A. Tutaj czy coś będzie? Czy coś dołożymy? Słowa żadnego nie ma. No. A w tej ostatniej widzę jedno słowo. Jest iga. No, pierwsze. Oby nie ostatnie. A, A, P, N, A. Tu jest A jeszcze. P, N i A. Wydaje mi się, że to będzie wszystko. Kolejne literki U, D, Y. Dobra, D idzie do bonusu. A P było? Było B, P. No, czemu nie zdrapałem? J, Z brakuje tylko do bonusu. A szukam U, D, Y. U, D, Y. Dobra. No nawet, nawet to wygląda. U, D, Y. Zobaczymy, jak się skończy. Wyglądać może fajnie, ale wiecie. J, Z tylko niech dadzą, ja będę zadowolony. U, D, Y. Dobra. Co tutaj zostajemy na razie z tym jednym słowem. U, D, Y więcej. No nie widzę. Oczywiście mogłem coś pominąć, no ale cóż. Dalej M, J i C. Patrzcie, Z tylko brakuje do bonusu. Dobra, M, J i C.
M, J i C. No jest na razie to możliwe, ten bonus M, J i C. M, C, M, J, C, M, J, C. Dobra, nie widzę więcej. O, tutaj jest Gucio, drugie słowo. Na ostatniej, no. Nigdzie nie widzę słowa, a na ostatnim aż dwa już. Dobra, no to chyba te Z jest mało realne. Chociaż, no różnie to bywa, mogą zaskoczyć. Będzie tutaj zupa, trzecie słowo. Byłoby fajnie, no zobaczymy. Cały rząd jeszcze został szans. O, V, B i H. O, z tymi literami za dużo nie zaszalejemy. B, H, V w ogóle nie widziałem. X też nie, jak coś. Nie pojawił mi się nigdzie X ani V. B i H. Słabiutko. B i H i chyba nic z tego nie będzie. B, H, to, to tutaj W niech się pojawi, a W to by dało za dużo. <laughs> Dobra, cztery słowa, czemu nie? dwadzieścia. B, H, chyba wszystko. I co? Trzy literki ostatnie. Jest L, K, X dali. No. Oko, pierwsze słowo. Tego bonusu oczywiście nie ma. Mali drugie słowo. No. Na tych dwóch słowach tutaj pewnie skończymy. Oko, pierwsze słowo. Bilon, drugie słowo. Dobra, i chyba, chyba nie będzie. Mhm, tu było H. T nie było, no S, F zabrakło. Mhm. Dobra, a tu y, L K szukam. L K. Nie kojarzę, żeby to tutaj coś dawało. Mhm.
Ładnie to ułożyli. Razy jeden mnożnik, bonus. czterdzieści złotych, no a ja mam raczej zero. B. Aj, już myślałem B J. Ok, czyli pusto. No ale połowa wpadła. No fajnie tak, znaczy fajnie, nie fajnie. Połowy się zwracają. Wczoraj też połowa wpadła, dzisiaj połowa. No zobaczymy, jak jutro będzie. Połowa z dwudziestu jutro nie wpadnie, bo planuję mega krzyżówkę za to kupić. Zobaczymy gdzie i czy się uda. Pewnie się uda, ale no, na pewno nie w tym saloniku prasowym. Ja już Was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hej.